Witam wszystkich. Chciałem dwa słówka powiedzieć o pewnym problemie, z którym spotykają się często klienci przy uruchomieniu aplikacji do analizy danych lub jakichś innych dodatków wykonujących pewne funkcje w programie. Problem polega na nieskonfigurowaniu Windowsa w odpowiedni sposób, dlatego że większość użytkowników go po prostu instaluje i zapomina o poprawnych ustawieniach regionalnych. Skutkuje to tym, że po instalacji naszych dodatków, które korzystają z bazy danych subiekta, przy próbie uruchomienia, ja tutaj pokazuję akurat ruch towaru, ale to nie ma znaczenia. Jeżeli pojawi się taki komunikat w jakiejkolwiek innej aplikacji, czyli wystąpił błąd, ciąg nie został rozpoznany jako prawidłowy element datetime, oznacza to, że masz na pewno w systemie Windows źle ustawiony format daty i czasu. Nie odpowiada on ustawieniom regionalnym, które są w Polsce. Jak ten problem rozwiązać? Otóż problem ten został opisany również przez Insert w ich instrukcji obsługi i pomocy technicznej. Wystarczy, będąc w subiekcie, nacisnąć F1, uruchomi nam się okno z pomocą. W sekcji wyszukaj, nie spis treści, indeks, tylko wyszukaj. Wpisujemy sobie format daty, lista tematów i tutaj mamy zmiana formatu daty w systemie Windows. Dwuklik i mamy kompletną instrukcję, jak to zrobić w Windowsie 10. Był to znany problem już od Windowsa 10. Chyba od siódemki też, o ile dobrze pamiętam. I tu jest pokazane, jak się dostać do tych ustawień regionalnych. Niemniej jednak jeden z naszych użytkowników ostatnimi czasy również zgłosił się z tym problemem, nie mógł znaleźć tych ustawień, więc postanowiłem tutaj dograć taką dodatkową informację. Jak najprościej w starym widoku panelu sterowania, również w Windowsie 11, dotrzeć do tych ustawień. Otóż wystarczy uruchomić panel sterowania. Zwyczajnie naciskamy Start, wpisujemy panel, pojawia się ikonka panelu sterowania. Wchodzimy i mamy stary widok. Przełączamy się w widok kategorii, nie dużych, małych ikon, tylko kategorii. I tutaj mamy tą opcję, którą trzeba zmienić. Wchodzimy sobie w ustawienia dodatkowe, data i ustawiamy je. Uwaga, to wpisujemy ręcznie, tak? Czyli tu musimy wpisać DD, kropeczka i tak dalej, i tak dalej, zgodnie z instrukcją. Ważne są duże, małe litery. To był też problem, z którym spotkał się nasz użytkownik. Rozwinął, nie miał tutaj tego, czego się spodziewał. Tu możemy to zwyczajnie z klawiatury wpisać to, co nas interesuje, tak? Ja mam tutaj akurat stare ustawienia.
które za chwileczkę sobie zmienię zgodnie z instrukcją, czyli patrząc sobie na instrukcję, musimy tutaj mieć format daty krótkiej i daty długiej RMD. Przesunę sobie to troszeczkę. Tak, ustawienia dodatkowe, data, czyli RRR, kreseczka MM dużymi, kreseczka DD małymi, żeby mi było łatwiej, kopiuję, w drugiej linijce kasuję, wklejam to samo, przecineczek i 4 razy literka D. To wystarcza. Naciskamy zastosuj, OK, zastosuj, OK. Warto po tej operacji zrestartować sobie nasz system Windows. Ja sprawdzę, czy teraz nasza aplikacja się uruchomi. No niestety nadal się nie uruchamia, dlatego sugerowany jest restart systemu Windows. Dziękuję, mam nadzieję, że pomogłem i do usłyszenia.